Co tam? 3 minuty to świetny czas, żeby w taką jesienną, wspaniałą porę również poczytać Pismo Święte. A czytamy dzisiaj dalej świętego Pawła, który uczy nas tego, co się dzieje z takim człowiekiem, który zdecyduje się pójść za Chrystusem. No bo tak, już mówiliśmy o tym, że trzeba go wybrać, że trzeba się zdecydować na to, że będzie jakoś nawet może nam trudno przez jakoś z powodu naszych najbliższych, ale możemy sobie nie zdawać sprawy z tego, że my jeszcze będziemy musieli walczyć z samym sobą, a ta walka jest najgorsza. I zobaczycie, kiedy rzeczywiście będziemy próbowali walczyć o Chrystusa w naszym życiu, to nasze ciało, nasze zmysły, nasze złe przyzwyczajenia, nasze lęki, nasze niedojrzałości, to wszystko będzie się odzywało i będzie próbowało Ewangelię Chrystusową wyprzeć. Nawet to widać w apostołach, którzy też na początku też jakby już Kościół się już zaczął funkcjonować, też nie wszystko jeszcze potrafili zrozumieć, jak święty Paweł pouczał Piotra, który gdzieś tam zaczął udawać przed poganami, musieli do tego dorastać. Tak też święty Paweł tutaj sam widzi po sobie, że pewnie odzywały się w nim jakieś jego przeszłość, jego się odzywała i tutaj próbowała go ściągnąć w dół. Tak będzie, musimy toczyć walkę z samymi sobą, z tym, co w nas jeszcze jest. Ale właśnie, nie przejmujmy się tym, bądźmy takimi cierpliwymi wojownikami. Święta Tereska o tym pięknie mówi, że no na razie jakiejś cnoty nie mam w sobie, ale staram się ją zdobyć, staram się dążyć do Pana Boga. To jest najważniejsze, żeby mieć dobry kierunek i pozwolić sobie też na taki czas, uświadomienie sobie tego, że to rzeczywiście też nasz grzech, tak? To nie znaczy, że nie masz woli walki, nie? Często ten grzech po prostu nas przytłacza i dlatego też musimy się z tym zmierzyć. A Pan Jezus mówi o tym, że właśnie musimy czytać znaki czasu i zobaczyć też całe nasze życie tak naprawdę. To już nie chodzi o jakieś znaki tutaj apokaliptyczne, że koniec świata przychodzi. Całe nasze życie jest dowodem na to, że przede wszystkim w tej Ewangelii trzeba zobaczyć to, że już jesteśmy, to jest czas Kościoła, czas zbawienia. Nasze życie musimy odkryć jako taki znak od Pana Boga, że jesteśmy tutaj po to, żeby się zbawić, żeby być przy Nim. Musimy robić wszystko, więc nie zwlekajmy, nie poddawajmy się naszym popędom, naszym pożądliwościom, naszym grzechom, naszej naturze, która gdzieś tam ciągnie nas w dół czasami. Chociaż też nie znaczy, że jest cała zła, bo to też tak nie jest, że wszystko, co w nas jest złe. Ale właśnie umiejętnie nad tym pracujmy, świadomi właśnie po co żyjemy, a żyjemy po to, żeby być z Panem Jezusem i to jest ten najważniejszy znak czasu, który trzeba odczytać. Jesiennie Was bardzo serdecznie pozdrawiam i jesiennie Was bardzo serdecznie błogosławię na ten jesienny dzisiejszy dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa!
Prowadź nas, Maryjo.